Witamy na dzisiejszej uroczystości wszystkich uczniów i zaproszonych gości. Zapraszamy na lekcję historii, którą dla Was przygotowaliśmy.
jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku to znacząca data w historii Polski, Dzień Odzyskania Niepodległości. Mija kolejna rocznica odzyskania przez Polskę
Boże, sto lat niewoli znieśliśmy w pokorze, wyrzucić z ziemi pogardą karmieni. Twa sprawiedliwość wszystko zwrócić może, Twoja opatrzność zło w dobro przemieni.
Boże, wojna się sroży, lud polski znękany, biedny i głodny. Kiedy koniec pyta, kiedy opadną gniotące kajdany, kiedy nam przyszły byt?
Niech nasza Polska wśród narodów stanie, dzielna i mądra, jednością złączona. O to Cię prosim z głębi duszy, Panie, ojcowskie wyciągnij ku nam ramiona.
Lecz w pierwszym szeregu podąża na bój. Piechota ta szara piechota, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój. Piechota ta szara piechota, maszerują strzelcy.
Ułani, ułani, malowane dzieci, biegnie panienka za
Ułani werbują, strzelcy maszerują, zaciągnę się. Dadzą mi konika cisawego, dadzą mi konika cisawego i ostrą szabelkę, i ostrą szabelkę do boku mego. I ostrą szabelkę, i ostrą szabelkę do boku mego. Dadzą mi kabacik z wyłogami, dadzą mi kabacik z wyłogami i czarne buciki, i czarne.